W polskiej polityce istnieje postać o niezwykle uporczywej retoryce, która wydaje się być zapatrzona wyłącznie w jedną osobę – Donalda Tuska.
Donalda Tuska, Donald Tusk, Donald Tusk, Donalda Tuska i Donald Tusk, Donald Tusk i Donald Tusk.
Ta postać jest tak obsesyjnie skoncentrowana na wspominaniu o nim, że często wydaje się, że ma tylko jeden, niezmienny skrypt do wykorzystania.
Donald Tusk pełnił funkcję Donalda Tuska. Donalda Tuska, Donald Tusk na przykład pokaże Donalda Tuska siłami zła, czyli Donalda Tuska i Donald Tusk ukrywa Donalda Tuska.
Mówiąc o Januszu Kowalskim, można stwierdzić, że jego publiczna działalność często skupia się na nieustannym atakowaniu lub o wspominaniu jego ukochanego Donalda Tuska, co może wywoływać wrażenie, że jest on wręcz zaprogramowany do tego jednego tematu.
A jaki był sukces Donalda Tuska? Nie ma.
Jego wypowiedzi i emocjonalne sprzeczki wyglądają jak jakiś kabaret.
Miliardów złotych chcą Ale proszę posłuchać!
My nie chcemy dopłat, my chcemy godnej pracy, nie chcemy dopłat, panie ministrze.
Proszę posłuchać!
Dobrze, ale chcemy godnej płacy!
Rolnicy chcą mniej.
Nie, my mamy tego dosyć, nasze pokolenia 30 lat już.
Proszę posłuchać mnie! Proszę posłuchać!
Dobrze, pan mówi.
To mówię.
To potem ja pan nie wysłucha.
Wczoraj została przegłosowana poprawka Platformy Obywatelskiej. W Senacie zabierają 6 miliardów złotych polskim rolnikom.
My nas nie interesują pieniądze!
Pana nie interesuje 6 miliardów?
Praca! Nie, panie ministrze!
Nie interesuje?
Praca mnie interesuje!
Nie interesuje pana pieniądze dla rolników?
Godna praca! Nie żadne dopłaty! Żadne!
Nie interesuje!
Nie!
Pan jest od Tuska?
Godna praca! Nie, panie ministrze!
Pan jest od Tuska?
Nie jestem od Tuska!
Pan jest od
Nie, nie jestem od Tuska!
Dodatkowo warte uwagi są liczne wpadki Janusza Kowalskiego, które możecie zobaczyć w dostępnym materiale. Link w opisie. Janusz Kowalski, choć pełni funkcję wiceministra rolnictwa, zdaje się być politykiem skupionym wyłącznie na Tusku.
Donald Tusk zarobił miliony w Brukseli, ale Donald Tusk kupuje sobie buty za 3000 zł. Wtedy Donald Tusk udawał Donalda Tuska. I Donald Tusk Angelą Merkel i Ursulą von der Leyen przez Donalda Tuska, ale Donalda Tuska też była prawa ręka Donalda Tuska.
Formę.
Jest dobro i jest zło.
Czy to jest dobry pomysł na politykę?
Donald Tusk to jest zło. Od Donalda Tuska ostatnie zdanie. Beata Szydło była znakomitym panem Donalda Tuska. Ja nie mam niczego do ukrycia, w przeciwieństwie do Donalda Tuska. I oczekuję tego samego od Donalda Tuska.
Jego monotematyczna retoryka oraz brak szerokiej wiedzy na temat rolnictwa, jak pokazał w jednym z wywiadów, mogą sprawiać wrażenie, że jest on zaprogramowany do jednego tematu.
By pan był tak uprzejmy i spojrzał na ekran, pojawią się na nim różne zboża. Cóż to jest?
Panie redaktorze, znaczy nie chcę być odpytywany z typów zbóż.
Ale panie ministrze, są cztery podstawowe zboża uprawiane.
Nie no, ja wiem, że jest kukurydza, jęczmień, jest pszenica po prostu.
Nie, to nie jest ale to nie jest kukurydza.
No dobrze, ale panie redaktorze, od tego są super specjaliści, no wygląda jak pszenica.
Panie ministrze, co to jest?
No.
No nie, to nie jest pszenica, to jest jęczmień.
Panie redaktorze, no nie odpytujmy się, ja rozumiem, że to jest test, w którym są naprawdę świetni specjaliści.
A to?
Ja zajmuję się kwestiami energetycznymi, kwestiami prawnymi.
Panie ministrze, to jest banalne.
No nie widzę tego dobrze. Panie redaktorze, nie.
Żyto, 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 panie ministrze.
No panie redaktorze, nie. No panie redaktorze.
Jego wystąpienia publiczne, często emocjonalne i kontrowersyjne, mogą przypominać kabaret, tworząc niecodzienny obraz w polskiej polityce.
Czy Donald Tusk podpisałby dzisiaj Donaldowi Tuskowi? Donald Tusk był dzisiaj i Donald Tusk wtedy właśnie klaskał. Dlaczego Donald Tusk? Donald Tusk milczy. Donalda Tuska wobec Donalda Tuska. I Donald Tusk na kolanach Donalda Tuska. Tego najbardziej się właśnie Donald Tusk boi. Słabych polityków jak Donald Tusk. Donald Tusk powinien za to stanąć przed Trybunałem Stanu. Donald Tusk właśnie milczy. Donald Tusk skompromitował się Donalda Tuska. Donald Tusk, Donalda Tusk, Donald Tusk, Donalda Tuska.
Teraz trwa promocja na brelok Filozofia XD, który doda Ci trochę spokoju. Kup teraz i wesprzyj powstawanie takich filmów. Tak oto Janusz Kowalski i jego ukochany Tusk to jak stara zarysowana płyta winylowa, na której igła zatrzymuje się zawsze na tym samym dźwięku.
I dlatego atakujecie.
Strasznie, Janusz, strasznie plujesz, jak mówisz, naprawdę. Przestań.